Zmiana. Kiedy jestem w związku partnerskim, czy mam żonę, mam męża i dokonuję jakiejś zmiany w swoim systemie informatyczno-energetycznym. Czyli na przykład robię ustawienia, przepracowuję coś z dzieciństwa, z rodu, no różne rzeczy, tak? Karmiczne rzeczy. I u mnie mój system się zmienia. Automatycznie też system mojego partnera, partnerki też zaczyna ewaluować. I albo się dostosuje do mego systemu i tu się też dokona jakaś zmiana, coś się uzdrowi, albo ja, albo partner odejdzie. Teraz nie ma sensu przyprowadzanie na siłę żony czy męża i wymuszanie na nim jakiejś zmiany. Bardzo często słyszę od swoich klientek na przykład, ja ci przyprowadzę męża. To jest takie fajne, ja ci przyprowadzę męża, żeby on też. Ale to może działać w drugą stronę, może powodować opór.